Witajcie kochani. Dziś spotkam się z Kasią, założycielką i właścicielką tego pięknego miejsca Zielony Taras Przestrzeń dla Zdrowia. Zobaczymy, jak tam jest pięknie i wspaniale.
Dzień dobry, witam na Zielonym Tarasie, witam serdecznie, zapraszam.
Witaj, Kasiu. Cóż za piękne miejsce.
Dziękuję bardzo.
Kasiu, powiedz, skąd ten pomysł na takie miejsce?
Oj, pomysł dojrzewał wiele, wiele lat. To jest takie spełnienie trochę mojej pasji, w którą weszłam, czyli naturalnych sposobów leczenia i dietetyki. W tej chwili jest to już ukierunkowane na medycynę chińską, ale Zielony Taras zrzesza wiele, wiele specjalizacji i ciekawych kierunków odnośnie właśnie zdrowia. Taki skrót C U D. Ciało, umysł i dusza. To jest wszystko, co na Zielonym Tarasie możemy naprawić albo zaopiekować się tym. Stąd był właśnie pomysł takiego miejsca, które zrzeszy pasjonatów, specjalistów, którzy no, pasjonują się chęcią pomocy ludziom, leczenia właśnie w tych wszystkich trzech obszarach, jakim jest ciało, umysł i dusza.
Pięknie powiedziane. Jestem bardzo ciekawa i chętna zobaczyć to miejsce jeszcze bardziej. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Kasiu, czy możesz nas oprowadzić?
Tak, tutaj, tak, tutaj mamy kameralny korytarz i wejście na ten nasz zielony taras, który za chwilę obejrzymy. To jest chyba taka wizytówka tego miejsca, natomiast filozofia, jaka mi przyświecała, planując tą przestrzeń, to był spokój, wyciszenie, harmonia. I chyba się udało to osiągnąć nie tylko dzięki kolorom, ale też osobom, które tu się pod dachem Zielonego Tarasu zrzeszyły. Widać tutaj na tablicy wszystkie osoby.
To może podejdziemy.
Tak.
Tak, kogo tutaj mamy?
Tu, tu są właśnie terapeuci, którzy przyjmują na Zielonym Tarasie, aczkolwiek nie wszyscy, ponieważ niektórzy cenią sobie prywatność i pracują w takim osobistym kanale z pacjentami. A tu są osoby, którymi oficjalnie się chwalimy, <laughs> czy Zielony Taras się chwali na Facebooku, Instagramie i którzy są do dyspozycji każdego, kto chce zadbać o siebie w bardzo różnych obszarach. Zaczynam od psychologii po y, pracę z ciałem, czyli fizjoterapeuci, masażyści, y, po głębsze warstwy, jakim jest dusza. Y, mamy tutaj właśnie pracę kranio, czyli y, również nerwy błędne, czyli głębiej, głębiej w ciało, y, bardzo taki y, już głębszy poziom y, pracy z pacjentem. Więc myślę, że każdy znajdzie tu coś dla siebie w zależności od zdiagnozowania <laughs> potrzeby.
Świetnie. Widzę tutaj szerokie grono wykwalifikowanych osób, tak jak mówisz, w różnych obszarach.
Tak, tak, tak.
A pytanie, czy ktoś z tych osób, któraś z tych osób ciebie czymś zaskoczyła albo wprowadziła jakąś rewolucję w Zielonym Tarasie?
No nie, zaskoczyć nie, dlatego że sama wiesz, Magda, jak to jest, jak się wchodzi temat zdrowego życia, no to dotykamy różnych kwestii i żywienie jest zupełnie podstawowe, ale potem praca z samym sobą, gdzie odtrujemy organizm, to pojawiają się potrzeby innej natury. I te wszystkie osoby, które tutaj się pojawiły, to są kierunki, które są mi znane, jakby z osobistej drogi, ale też bardzo pożądane tutaj, które gdzieś, gdzieś mniej lub bardziej świadomie przyciągnęłam, ponieważ te wszystkie osoby wyznają te same wartości odnośnie zdrowia i takiego codziennego stylu życia, bo to tak naprawdę nie jest okazyjne. Te wszystkie osoby tutaj łącznie ze mną to są osoby, które wyznają pewną filozofię i żywienia, i codziennego stylu życia, i spania, naprawdę w, do banalnych kwestii, jakim jest woda na przykład. Także to jest jakaś taka energia, wibracja, która nas tu wszystkich do siebie przyciągnęła. Także to jest zakres osobowy, ale jeszcze jest kwestia też warsztatów i wydarzeń, które tu mają miejsce, bo poza gabinetami mamy też salkę, która jest w tej chwili zajęta, ale odbywa się tu też wiele ciekawych wydarzeń i warsztatów również e, obracających się w zakresie właśnie e, samorozwoju, samoświadomości e, i zdrowia ogólnie pojętego.
A jakieś ostatnie wydarzenie właśnie mogłabyś powiedzieć, czego dotyczyło?
Najbardziej, no ostatnio cykl wydarzeń, który się pojawił, to jest właśnie cykl e, nauki masaży. Dodatkowo cyklicznie odbywają się warsztaty Access Barsa. To są również takie warsztaty pracy na punktach głowy. Mamy warsztaty aromaterapii, które też się zbliżają i miały miejsce ostatnio. Także cały czas coś. Są kręgi kobiet. Tutaj też dziewczyny bardzo tak aktywizują i angażują się, jeśli chodzi o więzi kobiece, które są związane zarówno z medytacją, jak i właśnie z ćwiczeniami. Ogólnie pojęta joga, której jest też kilka rodzajów i ona się tu przewija. Także ten zakres jest bardzo duży. <laughs>
A właśnie a propos kręgów kobiet, czy więcej kobiet, czy mężczyzn odwiedza Zielony Taras?
Zdecydowanie kobiet. To jest w ogóle taka ta sfera rozwoju duszy i ciała bardzo mocno y, tutaj kobiety są aktywne. Mamy jednego rodzynka Marka, który jest fizjoterapeutą, a tak poza tym są to głównie kobiety.
No to jest niesamowite. Mam nadzieję, że panowie dołączą. Wnętrze jest prześliczne, naturalne i tak jak mówiłaś o spokoju dla ciała, dla ducha, to od razu nastraja do takiego, do takiego humoru, do takiego nastawienia. Także jest tutaj przepięknie. Jeśli możesz, to chętnie zobaczymy dalszą część Zielonego Tarasu.
Dobrze, tutaj widzę praktyka jogi, warsztaty, spotkania. Cóż tam się dzieje?
Tak, to jest, to jest salka właśnie, w tej chwili możemy na nią wejść, bo jest zajęta, ale jest to taka bardzo kameralna przestrzeń na niewielkie grupy osób, maksymalnie do ośmiu, w której można przeprowadzić warsztaty lub właśnie ćwiczenia medytacyjno-jogiczne, a warsztaty są bardzo różnej maści, łącznie z kulinarnymi, ponieważ do, jakby dołączona do tego, do tej salki jest mała kuchnia kameralna, w której też można przeprowadzić warsztaty albo konsultacje dietetyczne. E, tak.
Świetnie. A dalej widzę gabinety.
Mhm. Zapraszam.
Zobaczmy jeden z gabinetów.
To jest gabinet, który nazywamy bardziej kosmetycznym, bo faktycznie odbywają się tu głównie zabiegi twarzy, ale przyjmuje tu również konsultantka medycyny chińskiej z zakresu zielarstwa. Kolejny gabinet, który jest z boku, to jest bardziej taki fizjoterapeutyczno i również dostosowany do masaży. To zaraz sobie tam zajrzymy. Także są to nieduże i kameralne przestrzenie, ale z relacji pacjentów i osób, które tu pracują, ta kameralność właśnie jest ogromnym atutem i plusem.
Bardzo przyjemnie tutaj się czuję.
No masaż twarzy to jest genialny, powiem wam szczerze, że Kobido albo właśnie lifting up, genialne to. <laughs> To taka propos kobiet na zielono.
Super, <laughs> muszę się zdecydować wreszcie na Kobido, o którym wiele dobrego słyszałam.
Zapraszam, tu dziewczyny są genialne, naprawdę. <laughs>
Dziękuję. Jesteśmy teraz na właściwym zielonym tarasie. Jest tu przepięknie, słuchajcie. Widać panoramę miasta, a jednocześnie ta zieleń, która jest tutaj blisko i otacza, sprawia niesamowite wrażenie i daje możliwość wyciszenia. Właściwie od kiedy funkcjonuje Zielony Taras, Kasiu?
Zielony Taras ma już półtora roku, albo dopiero półtora roku w zasadzie. Po pandemii podjęłam decyzję, czy przyszła w zasadzie do mnie okazja tej przestrzeni. I kiedy tu weszłam, od razu stwierdziłam, że to jest to. I prawda,
Wcale ci się nie dziwię. <laughs>
prawda jest taka, że plan realizacji tego marzenia był jakby w duszy gdzieś dalej, ale tak miało być. Ja nie ukrywam, że też praktykuję jogę kundalini i gdzieś te wizualizacje, gdzieś poszukiwanie tego w duszy spowodowało, że przyszło do mnie szybciej. Więc ten zielony taras Dlatego tutaj, ponieważ jest blisko nieba. Ja miałam ogromną potrzebę po osobistych doświadczeniach u innych terapeutów, że zazwyczaj te gabinety są na dole, bliżej ziemi, albo gdzieś z tyłu, albo gdzieś jeszcze niżej niż ziemia. I miałam potrzebę takiej jasności, takiej świeżości z ogromną dawką spokoju. I myślę, że tutaj udało się to osiągnąć. Także półtora roku.
No zdecydowanie udało się to osiągnąć. Naprawdę przecudnie. Ja się tu y, czuję świetnie. Dopiero co stałam w korkach, a teraz super zrelaksowana wokół tej zieleni. Także naprawdę, jeśli tu się odbywają zajęcia jogi, to są na pewno bardzo relaksujące. W sumie krótka historia. Myślałam, że dłużej Zielony Taras <laughs> jest na mapie Poznania.
Mm, świeży temat, świeży.
Pytanie w takim razie od początku, a dziś. Czy coś się zmieniło? Czy coś ciebie tak nauczyło? Jest coś inaczej?
No bez względu jest to nowe doświadczenie. Ja z wykształcenia, zresztą wiesz, moja droga, <laughs> po tej samej alma mater, ale no, Zielony Taras to jest jakby inny kanał doświadczeń. Biznes, prowadzenie firmy. Myślałam, że to będzie to samo. To też jest w pewien sposób prowadzenie firmy, ale charakter tego miejsca i ludzi, z którymi współpracuję, jest diametralnie różny. Jest dużo więcej spokoju, a przede wszystkim świadomości i uważności. Ja bardzo zwolniłam dzięki tej koncepcji i tworząc to nawet pan, panom od wykończenia powiedziałam, panowie, bez żadnych nerwów, bez pośpiechu, tu ma płynąć tylko dobra energia. <laughs> I chyba nam się udało to osiągnąć, dlatego że faktycznie kto nie wejdzie na Zielony Taras, ma takie poczucie, wow, taki spokój w środku miasta, gdzieś w centrum, tak między blokami. <laughs> I mamy to. I na początku zastanawiałam się, na ile ta moja koncepcja, ta potrzeba właśnie tego miejsca znajdzie odzew na zewnątrz, u innych. I ku memu ogromnemu zaskoczeniu, szczęściu i dumie okazało się, że znalazłam naprawdę na dziś, mam około siedemnastu osób współpracujących, które weszły i powiedziały to tu. I to było niesamowicie budujące. No i tak się do dziś to zadziewa, więc w tej chwili zastanawiam się, w którym momencie mam powiedzieć stop, przepraszam cię, moja kochana duszo, ale nie mam już miejsca tutaj, żeby ci wynajmować, bo jakby dobra energia, dobre zdanie i opinia poleciała w świat i coraz więcej fajnych osób e, dzwoni i pyta, no to jak z tym wynajmem? To masz jeszcze miejsce. Jeszcze trochę mam, aczkolwiek zbliżam się chyba do tego Rubikonu, gdzie będę musiała powiedzieć dziękuję, żeby nie zatracić trochę charakteru tego miejsca, jakim jest właśnie ten spokój.
Ale to z tego, co mówisz, też jest budujące i świadczy o tym, że ludzie poszukują takich osób, takich miejsc i takich wydarzeń. E, dzielą się jakimiś komentarzami?
Poszukują i dzielą się no, z zadowoleniem z tego, że trafili tutaj. Chociażby pani, taki anegdota z codzienności, pani, która zajmuje się w ramach dewelopera opieką nad tą całą zielenią, którą tu widzimy za balustradami. Wpuściłam ją, żeby mogła zrobić swoją pracę. Stanęła i powiedziała tak: ja tu dzisiaj pracuję, ale ja tu wrócę dla siebie. Ludzie potrzebują zwolnić, potrzebują się wyciszyć, potrzebują zadbać o siebie. Życie na co dzień no, na, na, nastręcza nam bardzo dużo obowiązków i stresu. I ten moment, gdzie ktoś poświęci nam uwagę, e, pozwoli naszemu ciału się rozluźnić, albo w ogóle znajduje się przestrzeń na rozmowę, że ktoś zwróci na nas uwagę w, w sensie pogada z nami, e, niekoniecznie poda dobrą radę, ale znajdzie ten czas, tą uważność. Okazuje się bardzo, bardzo potrzebne. Także wiele osób zagląda tutaj, ale świadomych osób, bo to też są takie osoby, które już w pewnym momencie powiedziały sobie stop, chcę zmiany, stop, chcę zwolnić, albo nie chcę już tego wszystkiego w koło, to jest dla mnie za dużo. Także nie trafiają tu też osoby przypadkowe do naszych terapeutów, to są osoby, które szukają.
E, świetnie, też z tego co widziałam, to seniorzy poszukują. Macie tu zajęcia <laughs> dla seniorów.
Tak, tak, tak.
<laughs> Joga e, na krześle, na taborecie.
Na krześle, no to jest z tytułu wieku, to jest, to trochę można się śmiać, ale nas to czeka. To jest ze względów bezpieczeństwa przede wszystkim i wygody.
<laughs> Czyli naprawdę jest to krzesło.
Naprawdę jest to krzesło, przy czym to krzesło też spełnia e, pewien walor narzędziowy do ćwiczeń, e, jako e, rzecz, która pozwala złapać równowagę, ale też swobodniej się poruszać. Są to osoby starsze, ale najbardziej fascynujące jest to, że one po- potrzebują spotkać się, pobyć ze sobą i poruszać się. I wiek tu nie do końca ma znaczenie. Nie widzą przeszkód, żeby po prostu być aktywnymi fizycznie. I ta joga na krześle to jest naprawdę taki bezpieczny sposób właśnie zbudowania tych kontaktów towarzyskich i zadbania o siebie, jeśli chodzi o ruch. Bo stare chińskie przysłowie mówi, że starzejemy się dlatego, że sztywniejemy. Tak? Czyli tak długo jak zachowamy elastyczność ciała i swobodny przepływ energii w ciele, tak długo starość nie będzie nam doskwierać.
Pięknie powiedziane.
Hmm?
Słuchajcie, tu jest tak pięknie, że nie chce się tego miejsca opuszczać. Nawet deszcz zaczyna padać, ale wcale nas stąd nie wygania.
Kropi.
E, ale myślę, że to dobry moment, żeby zaprosić Was do Zielonego Tarasu w Poznaniu. Kasiu, na jakie wydarzenia najbliższe zaprosisz?
No, rozpoczął się już, więc ewentualnie obserwujcie stronę, jeśli chodzi o takie hawajskie klimaty, bo mamy tutaj specjalistkę Anię, która nas wprowadza w świat hawajskich rytuałów ciała. I to ja sobie się wesprę, bo to jest już naprawdę profesjonalna sprawa.
Jest cały cykl spotkań, który obejmuje fregatę, taniec hula, lomi lomi, praca z głosem i z oddechem, w ogóle filozofia zdrowia, hawajska filozofia zdrowia i masaż Kailoa, więc jest to naprawdę spora dawka wiedzy specjalistycznej z zakresu właśnie hawajskiej pracy z ciałem. Będzie Karolina Smektała, która wprowadzi Was w świat olejków za chwilę doTERRA. Bardzo pięknie Karolina opowiada i pracuje w szeroki sposób na olejkach, robiąc kosmetyki, robiąc perfumy, ale też pracując terapeutycznie. Mamy również Asię z C U D Jogą, świetna terapeutka kranio i fizjoterapeutka, która jest jednocześnie tera- <laughs> uczy jogi, ale również praktykuje jogę i zaprasza Was na praktykę na Zielonym Tarasie. Jest Martyna, która prowadzi krągi kobiet, to też troszeczkę o tym jest na Zielonym Tarasie. Za chwilę Access Bars z Nikolą, która się tu systematycznie pojawia. Access Bars jest w ogóle przepiękną formą terapii, dostępną dla każdego. To nie jest super wiedza.
A w skrócie, tak na czym polega?
Pracujemy na obszarze czaszki i mamy, o ile dobrze pamiętam, trzydzieści sześć punktów, które aktywowane przepięknie wpływają na ciało. Chodzi tutaj o rozluźnienie, głębokie wejście w obszary zablokowane pod wpływem emocji, doświadczeń, codzienności. No, przyczyn zablokowania w ciele możemy mieć całe mnóstwo, a tego typu praca pięknie nas rozluźnia. No, nasza głowa w ogóle często pomijana, gdzieś tam wymasujemy plecy, wymasujemy nogi, a głowa jednak i stopy są <laughs> bardzo istotne. No akurat Access Bars to będzie, będzie głowa. Także gorąco polecam do takiej nawet codziennej pracy w rodzinie, czy pomocy dzieciom, czy pomocy najbliższym. No, to tyle z takich które, wydarzeń, które będą w najbliższym czasie, czyli czerwiec, lipiec. A potem to serdecznie zapraszam do śledzenia, bo staramy się dzielić tym, co tutaj przetwórcze istoty na Zielonym wymyślają, na bieżąco wrzucamy. Zbieramy grupy, bo też jest taka prawda, że każde wydarzenie wymaga uczestników i tu zebranie tej grupy jest takim krytycznym momentem zainteresowania ludzi tematami zdrowia, właśnie samoterapii albo pomocy najbliższym. Zdarzają nam się właśnie mamy z córkami, które przychodzą na zajęcia i cały czas podkreślam, ta otwartość jest szczególnie wśród kobiet, aczkolwiek zapraszamy panów, bo myślę, że to jest równie ważne, żeby partnerzy czy ojcowie też gdzieś w świadomy sposób funkcjonowali ze sobą i z najbliższymi.
Świetnie, to na pewno już niedługo dołączymy do tych wydarzeń, tym bardziej, że ja mam blisko, także wrócę do tego miejsca bardzo chętnie. Jestem po raz pierwszy, ale zdecydowanie chcę tu wrócić. Pytanie oprócz tutaj tego adresu poznańskiego, jakiego?
To jest Zielony Taras na Piątkowie.
Ulica Trójpole, ale wejście jest od ulicy Przyłuskiego, więc jeszcze bardziej tajemniczo. Zapraszamy serdecznie. Ale bezpośredni kontakt z terapeutami, którzy są wymienieni w naszym zespole na stronie internetowej albo na Facebooku i tam są bezpośrednie telefony do osób, żeby się umówić na spotkanie.
I na Facebooku Zielony Taras, Przestrzeń dla Zdrowia.
Tak, zgadza się. Ja się trochę gubię w tym wszystkim, bo to po prostu te media. <laughs>
Słuchajcie, dla mnie to jest pierwsze tego typu spotkanie. Cieszę się.
Dla mnie też i w ogóle szaleństwo. <laughs> Nie wiem, jak wyjdzie, mam nadzieję, że okej.
Wyjdzie wspaniale na pewno, dlatego że wspaniały temat poruszamy. Temat, który dotyczy zdrowia i rozwoju osobistego, szczęścia. No nie ma nic piękniejszego w życiu niż te obszary. Także ja się bardzo cieszę z tego spotkania, które było dla mnie również inspirujące, a mam nadzieję, że przede wszystkim dla Was, że mieliście fajną okazję poznać Kasię, która założyła to miejsce, poznać to miejsce i też skorzystać z warsztatów, z usług, z zajęć, które tutaj się odbywają.
Bardzo mi miło. Tak.
Razem z Kasią serdecznie Was zapraszamy.
Zapraszamy serdecznie. Do zobaczenia.
Dziękujemy.